Dzień dobry Państwu. Nazywam się Maciej Boryczko, a to jest Studio GESSEL. Dziś mam przyjemność gościć mojego kolegę Mateusza Strzeleckiego, partnera w firmie Walter Herz. Cześć Mateusz, bardzo mi miło.
Dzień dobry Maćku, witam szanowni Państwo.
Mateusz, spotkaliśmy się u Ciebie. Byłeś uprzejmy zaprosić mnie do swojego programu, do Waszego programu Kwadrans z biurem.
Potwierdzam.
Niektórym się podobało, złych recenzji nie słyszałem, więc siłą rzeczy rewizyta. Bardzo Ci dziękuję. Mam nadzieję, że dzisiaj porozmawiamy dalej o zabezpieczeniach w umowie najmu, ale z trochę innej perspektywy, to znaczy z perspektywy negocjacji i z perspektywy później wykonywania tych zabezpieczeń, tak żeby pokazać Państwu te dwa obszary, czyli przed negocjacje i po, gdy już jest po negocjacjach i trzeba te zabezpieczenia egzekwować.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
Mateusz, negocjowanie umów to jest Twój chleb powszedni, Wasz chleb powszedni. Jaka to jest perspektywa? Powiedz trochę o Was.
Szanowni Państwo, ja tu się czasem śmieję, że urodziłem się, żeby negocjować, bo negocjowałem od dziecka, tylko partnerzy negocjacyjni się zmieniają. Najpierw to byli rodzice, teraz to przeciwnicy biznesowi, a właściwie partnerzy naszych klientów. Negocjować można wszystko. W zakresie najmu również można negocjować prawie wszystko. My jako Walter Herz już od ponad 12 lat kompleksowo doradzamy na rynku nieruchomości komercyjnych. Segment, z którego wyszliśmy, to rzeczywiście doradztwo w najmie, natomiast w najmie klientowi popytowemu, a nie podażowemu. Staramy się działać na jedną stronę barykady, reprezentować jeden podmiot i unikać konfliktów interesów. Daje to pełen komfort pracy oraz możliwości pełnego zabezpieczenia naszych klientów. Wracając już do samych negocjacji, elementów jest bardzo dużo. Głównym skupieniem klientów zawsze kwestie finansowe, drugim rzeczywiście zagadnienia z szeroko rozumianej umowy najmu i między innymi poruszanych już przez nas elementów zabezpieczenia.
Zabezpieczenia, czyli mówiliśmy o gwarancji bankowej, mówiliśmy o siódemkach, rozmawialiśmy też o Yeti, czyli o tych zabezpieczeniach, które istnieją, a które w praktyce się nie pojawiają, czyli o gwarancji ubezpieczeniowej i o prawie wynajmującego do ustanowienia zastawu na rzeczach najemcy wprowadzonych do przedmiotu najmu.
Dokładnie.
I znowu o tym wspominamy, kładąc równomierny nacisk na te wszystkie instytucje, podczas gdy w istocie zabezpieczenia polegające na siódemkach i zabezpieczenia polegające na gwarancji bankowej to jest realne życie i na tym się skoncentrujemy.
Tak jest.
Co negocjujesz? Jak negocjujecie gwarancję bankową, to powiedz proszę, co jest najczęściej na stole, o czym się mówi?
Przede wszystkim rzeczywiście forma zabezpieczenia jest istotna, zależy od standingu finansowego klienta.
I ta propozycja, też tak jak ostatnio rozmawialiśmy, jako że draft umowy najmu wychodzi zawsze spod ręki wynajmującego, dość konkretnie faworyzują w tej dyskusji jedną stronę.
Tak. To jest połowa umowy.
<laughs> Połowa umowy.
Połowa umowy, połowę trzeba dopisać.
Dokładnie. Dużo łatwiej pisze się wynajmującym, bo już pierwszą połowę mają napisaną. Jest to zrozumiałe, ja też jestem tu całkowicie obiektywny.
Tak.
Oni też w ramach tego kontraktu często, zazwyczaj ponoszą zdecydowanie większe ryzyko w zakresie, nakładów finansowych. Natomiast chciałbym jeszcze powrócić do tego standingu, bo zrozumiałym dla wszystkim jest, że rzeczywiście wynajmujący sprawdza standing najemcy, z którym ma zawrzeć umowę najmu. Natomiast, szanowni państwo, chciałbym zwrócić uwagę, że i wy jako najemca macie prawo sprawdzić standing finansowy waszego partnera po drugiej stronie, wynajmującego.
Nie tylko prawo, ale i wręcz jest to uzasadnione, dlatego że warto wiedzieć, z kim się nawiązuje umowę.
Jest to uzasadnione. Ale jest to bardzo rzadkie. Ale jest to niezwykle rzadkie.
I szczególnie jest to ważne, dlatego że standardem umów na przykład w sektorze biurowym jest to, że one są na 5 lat plus. No więc warto wiedzieć.
Tak. Nawet bym powiedział, że nowy standard to 7.
7 lat.
Od mniej więcej tych czasów covidowo.
No więc tym bardziej, skoro zawieramy tak długą znajomość, warto wiedzieć, z kim tę znajomość zawieramy.
Dokładnie.
Ok, więc mamy tę gwarancję bankową i teraz tak, kwota. Jakie są standardy? Mateusz, czy są takie standardy, czy to jest tak, że...
Jak najbardziej. Standardem i takim wyjściowym oczekiwaniem ze strony wynajmujących, biorąc pod uwagę dobry standing finansowy klienta, to równowartość 3-miesięcznego czynszu i opłat eksploatacyjnych. Jako czynsz, szanowni państwo, ja rozumiem de facto całość potencjalnie uiszczanych czynszów, czyli zależy, co państwo wynajmujecie, natomiast prawdopodobnie będzie to wspomniana powierzchnia, miejsca parkingowe, może jakieś powierzchnie magazynowe w segmencie biurowym, w innych segmentach oczywiście czy powierzchnia handlowa, czy powierzchnia typowo magazynowa.
I zazwyczaj pewnie liczy się to bez żadnych zachęt, bez żadnych rent freeze'ów i bez żadnego...
Tak, są to stawki jakby wyjściowe, natomiast bardzo rzadko spotykamy się z niższymi zabezpieczeniami.
Tak.
Rzeczywiście, jeżeli wynajmujący pokrywa lub w znaczącym stopniu partycypuje w kosztach wykończenia powierzchni, to to zabezpieczenie oscyluje zazwyczaj na takim poziomie. Są oczywiście przypadki skrajne w jedną czy drugą stronę. Mamy rzeczywiście case'y z dużymi, ugruntowanymi klientami, których ten wynajmujący wręcz bardzo chciał w swoim portfelu, że jesteśmy w stanie bez takiego zabezpieczenia również te umowy przeprocedować. Mamy też inne, które już poruszaliśmy.
Dając na przykład poręczenie spółki, która jest w grupie, która jest wyżej, która sprawia, że ten komfort finansowy jest.
Dokładnie.
Nie jest to tak szybko osiągalne, natomiast jest to bezpieczne.
Tak. Bardzo mi się podobało, jak ostatnio wspomniałeś, że de facto gwarancja to dla wynajmującego bankomat.
Trochę tak jest, aczkolwiek diabeł tkwi w szczegółach, jakkolwiek jest to wyświechtane powiedzenie, natomiast w tym konkretnym przypadku, jeżeli jesteśmy przy egzekwowaniu gwarancji bankowej, jest to kluczowe, ponieważ Bank jedyne, co sprawdza, weryfikując wniosek o wypłatę gwarancji bankowej, to, jak myślisz, co sprawdza?
Zastrzeliłeś mnie, bo byłem już myślami, żeby tego pinu nie podawać i już <laughs> myślami dalej.
<laughs> Że ja odpowiem. <laughs> Okej. To sprawdza, to, szanowni Państwo, bank sprawdza tylko to, czy procedura została spełniona, czyli czy jest właściwa reprezentacja na wniosku, czy jeśli jest jakiś warunek, chociaż zazwyczaj one są bezwarunkowe, więc to, aczkolwiek mogą być też warunkowe, to zostawmy kwestię warunku, natomiast sprawdza terminy, czy w terminie został złożony wniosek, sprawdza reprezentację i sprawdza procedurę, jaka została zaszyta w gwarancji bankowej dla złożenia tego wniosku.
Przepraszam. Potwierdzam.
Te procedury są różne, na przykład można to w formie pisemnej złożyć w określonym biurze, można za pośrednictwem systemu SWIFT, co jest szczególnie wygodne dla obcokrajowców, więc to są te niuanse, które trzeba znać i od których trzeba mieć świadomość.
Natomiast powrócę do tego, gdzie może byłem myślami, jak zadałeś mi to pytanie. Szanowni Państwo, byłem myślami przy dwóch elementach. Pierwszym jest taki i naprawdę często jestem zdziwiony, że należy o tym najemcom przypominać, ale na etapie negocjacji samej umowy najmu sprawdźmy otrzymany od wynajmującego wzór gwarancji z naszym bankiem.
Tak, tak.
Nie musimy akceptować tego wzoru 1 do 1. Gwarantuję Państwu, że Wasz bank może mieć uwagi do tej gwarancji, o których sami byście nie pomyśleli i warto wyjaśnić to już na etapie samej negocjacji umowy, aby potem się nie zaskoczyć. Oczywiście jest to do odkręcenia, ale potrafi być nerwowo.
I to jest chyba dobry moment, żeby porozmawiać w ogóle o roli doradcy, bo to jest informacja, którą przekazujesz swojemu klientowi.
Tak jest.
Sprawdź, porozmawiaj, ustal z bankiem. No rzeczywiście może się zapalić lampka, ale jak widzisz naszą rolę, rolę doradców? Bo my jesteśmy doradcami. Ja jestem prawnikiem, jestem doradcą prawnym, ty jesteś doradcą, nie wiem jak cię nazwać, czy to jest doradca finansowy? Pewnie nie. To jest taki doradca operacyjny. Jak byś sam siebie scharakteryzował?
My lubimy traktować się określeniem tak zwanego one-stop shopu i tego oczekują troszeczkę też od nas klienci i to w sposób całkowicie uzasadniony.
No tak.
To jeszcze może nawet krok wstecz. Ja przede wszystkim
Bo ja cię, Mateusz, kojarzę i tak ja mam twój obraz osoby, która doskonale zna rynek. Ty znasz, wiesz, gdzie są te biurowce, co samo w sobie nie jest wyjątkowe, natomiast ty doskonale wszystko wiesz na temat tych biurowców.
potwierdzam.
Ty wiesz, jak one, kto jest ich właścicielem, wiesz, jakie są relacje z tym związane, co jest szalenie ważne w procesie negocjacji, bo ta wiedza pozwala osiągnąć korzyści, pozwala uniknąć bezproduktywnej, pustej rozmowy na tematy, które są irrelevantne, skoro ty tę wiedzę masz.
To ja się tak zawsze śmieję, co, gdzie i za ile, w dużym skrócie.
Tak.
Natomiast, szanowni Państwo, rola doradcy jest zdecydowanie szersza. On de facto ma zweryfikować dla Państwa gruntownie rynek pod względem możliwości w parametrach, które Wy oczekujecie. Dlatego mówię, że krok należy zrobić jeszcze wcześniej, bo po wybuchu COVID-u, też w trakcie wojny, którą wywołała Rosja i zaatakowała Ukrainę, Ta kwestia biurowa mocno się skomplikowała.
Tak.
Wycofaliśmy się z tych biur, koszty drastycznie wzrosły. Klienci naprawdę nie do końca wiedzą, w jaki sposób kształtować tą przestrzeń biurową, żeby ona odpowiadała ich oczekiwaniom. Więc wydaje mi się, że rola doradcy jest ważniejsza niż kiedykolwiek. My de facto poprowadzimy ten projekt bez problemu. My znajdziemy Państwu powierzchnię, która spełni Wasze kryteria. Natomiast największym problemem jest to, czy Wy wiecie, co Wy potrzebujecie. I tu jest największa rola doradcy.
I to jest chyba kluczowe, bo to jakie to będzie biuro?
Tak jest.
Czy to będą gabinety? Czy to będzie otwarte biuro? Ile osób ma z tego biura korzystać? Jaki jest system? To są wszystko pytania, które są niby oczywiste, ale na koniec dnia no, powodują, czy powinny skutkować możliwością odpowiedzi na pytanie, ile ja tych metrów potrzebuję.
Dokładnie tak i w jaki sposób je zutylizuję i zachęcę moich pracowników, żeby jeszcze chcieli do tego biura przyjść. U Was dzisiaj na przykład dzień pizzy, więc też pytałem kolegów, czy frekwencja rekordowa, słyszałem, że większa niż zwykle.
Tak. Ja dziś cały dzień poza biurem na różnych spotkaniach, więc nie wiem, ile osób je pizzę teraz. Natomiast no, ja rozmawiałem z kilkoma osobami na ten temat i wiem, że często pracodawcy, nie chcę tego oceniać, ale oni często uciekają się do takich zachęt.
Tak jest.
Jedzenie, jakieś formy aktywności fizycznej, coś takiego, co ma zachęcić pracownika do przyjścia do biura.
Owocowe wtorki, piwne czwartki. Tak.
Więc to można to oceniać, my tego nie będziemy oceniać.
Nie jest tematem naszej dyskusji.
Natomiast jest niewątpliwie tak, że to wszystko to jest kwestia polityki wynajmującego i tę politykę można kształtować świadomie, no albo nieświadomie.
To prawda. Powracając zatem do tego procesu, on jest wielowątkowy i bardzo złożony. My jako doradca spajający ten proces, ustalający z najemcą jego potrzeby, również korzystamy z partnerów wyspecjalizowanych w danych zagadnieniach. Stąd wydaje mi się, rola tego doradcy z naszego punktu widzenia to przede wszystkim zabezpieczenie dobra klienta i jego celów, ale też jasne powiedzenie, że w zakresie niektórych kompetencji należy korzystać ze specjalistów wykwalifikowanych. Kancelarie prawne, które świetnie się znają na umowach najmu, czy wy. Czy przykład, którym ja posługuję się najczęściej, to architekci. Na przykład, szanowni Państwo, my jako Walter Herz celowo poza naszą drugą działalnością, działalnością inwestycyjną, nie mamy architektów na pokładzie. Architekci są przeróżni. To są branżyści, czy to są osoby analizujące możliwości choćby w zakresie chłonności, takich mamy, ale to są też przede wszystkim artyści. Jeżeli my rozmawiamy o biurze, które ma zachęcić pracownika do przyjścia, ma być zutylizowane przez klienta, ma nie być kubaturą, tylko rzeczywiście miejscem, które wspiera i pomaga prowadzić codzienny biznes. Ono musi odpowiadać potrzebom pracowników organizacji, być też miejscem spójnym z kulturą tej organizacji, tak jak słusznie zauważyłeś. I zawsze dla mnie takim najbardziej wymownym elementem jest kwestia tego designu i tego smaku. Mamy wielu wspaniałych architektów, ale ta nić porozumienia też jest bardzo istotna, więc my na przykład dla naszych klientów proponujemy wybór wśród kilku czy kilkunastu architektów obecnych na rynku, z którymi pracowaliśmy, którym ufamy, a też istotne, z którym Państwo poczujecie nić porozumienia i który odpowie Waszym potrzebom.
Tak.
Podobnie z kancelariami prawnymi.
Tak, aczkolwiek ja widzę tę różnicę z architektami, może subiektywnie.
To najbardziej wymowny przykład w mojej opinii po prostu, bo gust jest różny.
Tak, bo to jest trochę tak, podoba się, nie podoba się i tak można trochę patrzeć retroaktywnie.
Tak. Ale podoba się i to możesz obronić, albo nie podoba się i nie możesz tego obronić, nie?
Tak. To jest subiektywne, prawda? To jest to poczucie i trudno mi się do tego odnieść.
Tak.
Natomiast, ale pewnie tak jest, jak mówisz. Natomiast ja chciałem zwrócić uwagę na to, że w mojej ocenie walorem pracy z profesjonalistami i otaczanie się profesjonalnymi doradcami to jest walor czasu, bo łatwiej rozmawia się tym samym językiem z wynajmującym, jeżeli ma się kogoś na pokładzie, kto rozumie, kto doradzi, kto wyjaśni i kto myśli do przodu na zasadzie to jest okej, to nie jest problem.
To prawda.
Podpiszmy to, nie będzie problemu, dlatego że... I tu pada wyjaśnienie, dlaczego to nie będzie problemem.
Dokładnie.
Więc warto mieć kogoś, kto to wszystko wyjaśni. To jest kwestia czasu, czyli nie trzeba wszystkiego tłumaczyć, nie trzeba wojować o sprawy, które są albo niewygrywalne, albo nierelewantne.
Albo odwrotnie, wojować tam, gdzie należy.
I wojować tam, gdzie należy, tam, gdzie się to zwyczajowo robi.
I doradca ma to wskazać.
Więc ja tutaj widzę tę przewagę i w tym jesteśmy dobrzy.
Potwierdzam to, szanowni państwo, jak to każde negocjacje, trzeba wiedzieć, które punkty sprzedajemy, a których bronimy.
Mateusz, bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Mieliśmy zaplanowane... Przebieg tej rozmowy był zaplanowany nieco inaczej, tak to ujmę. Mieliśmy rozmawiać o innych zabezpieczeniach, ale porwała nas rozmowa, jak zawsze z Tobą, Mateusz, było dynamicznie i szybko, <laughs> więc umówmy się na następny odcinek.
Nie wiem, kiedy kwadrans minął, mogę dyskutować kolejny. <laughs>
Mateusz, bardzo Ci dziękuję. Myślę, że nie było to nasze ostatnie spotkanie na wizji. Myślę również, że będziemy mieli wiele różnych możliwości przetestowania w praktyce tych naszych słów.
Szczególnie, że zaczynamy jeden wspólny projekt.
Tak jest. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia.
Dziękuję, Maćku, za zaproszenie. Dziękuję, szanowni państwo.
Dziękuję. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka Studio GESSEL. Inne odcinki Studio GESSEL możecie Państwo zobaczyć na naszym kanale. Bardzo dziękuję. Pozdrawiam.